Witam serdecznie na moim kanale. Dziś w ramach serii Zaginieni przedstawię Wam sprawę zaginięcia pana Michała Kąkola. Jest to czterdziestosześcioletni chirurg onkologiczny, mąż, ojciec, który zaginął dokładnie szesnastego października bieżącego roku w Sopocie. Zapraszam do słuchania. Pan Michał to człowiek inteligentny, spokojny, sympatyczny, bezkonfliktowy i taki, który potrafił się z każdym dogadać. Uprawnienia do wykonywania zawodu lekarza uzyskał w dwutysięcznym roku. Początkowo zdobywał doświadczenie zawodowe między innymi w szpitalu klinicznym w Gdańsku czy też w szpitalu powiatowym w Kościerzynie. W dwa tysiące dziewiątym roku zdał egzamin specjalizacyjny z chirurgii ogólnej, a trzy lata później z chirurgii onkologicznej. W dwa tysiące czternastym roku zdobył tytuł doktora nauk medycznych, ponadto intensywnie szkolił się między innymi z technik onkoplastycznych w leczeniu raka piersi, zaawansowanych technik laparoskopowych czy też implantacji portów dożylnych centralnych. Szkolenia odbywał za granicą, to znaczy między innymi na Węgrzech, we Francji oraz w Szwajcarii. Pracował na oddziałach zabiegowych w klinikach w Polsce, jak i w Niemczech. Pan Michał zajmował się diagnostyką nowotworów, chirurgicznym leczeniem chorób piersi oraz rekonstrukcją piersi. W ostatnim czasie pracował głównie w Wojewódzkim Centrum Klinicznym w Gdańsku i w Uniwersyteckim Centrum Klinicznym G U M E D. Nieprzerwanie podnosił swoje kwalifikacje, kompetencje, stawiał przede wszystkim na swój własny rozwój, posiadał ogromną wiedzę teoretyczną, którą na co dzień przekładał w praktykę. Można śmiało nazwać go lekarzem z powołania. Wobec swoich pacjentek był niezwykle życzliwy i empatyczny. Był cenionym i znanym specjalistą w Trójmieście. Uważano go za profesjonalistę, nigdy nie odmawiał wsparcia, wzbudzał zaufanie i potrafił podnosić na duchu swoje pacjentki, jak i ich rodziny. Uratował życie wielu kobiet i zarówno pacjentki, jak i właśnie ich bliscy byli mu niezmiernie wdzięczni za okazaną pomoc. Jeśli chodzi o życie prywatne, a nie zawodowe, pan Michał ma żonę, Kingę. Poznali się oni na studiach. Kobieta również jest lekarzem, a dokładnie ma specjalizację z chorób wewnętrznych i reumatologii. Małżeństwo ma piątkę dzieci, W wieku różnym, od przedszkolaka do studenciaka. Najstarsi synowie studiują, młodsza córka jest w liceum, kolejna w podstawówce, a najmłodsze dziecko jest w przedszkolu. Rodzina mieszka przy ulicy Łokietka w Sopocie. Pan Michał prowadził ustabilizowane, dość uporządkowane życie, które kręciło się głównie wokół rodziny, ukochanych dzieci i pracy. W wolnym czasie, którego naprawdę miał mało, lubił biegać. Miał dobre serce, uważał, że nie ma ludzi równych i równiejszych, pomagał bezdomnym, przykładowo dawał im jedzenie, jak i ubrania. Jak mówił jeden ze starszych synów na temat ojca w wypowiedzi dla radiowej Trójki bodajże, cytuję: We mnie nadal jest ogromna nadzieja, codziennie czekam, aż po prostu zapuka do drzwi, gdzieś się pojawi, zadzwoni, napisze. Nigdy wcześniej nie podejrzewałbym, że może nastąpić taka sytuacja. To jest ojciec, którego zazdrościli mi znajomi. W zasadzie człowiek idealny. czternastego października pan Michał spotkał się z dobrym znajomym, panem Pawłem Kabatą, podczas nagrywania audycji na żywo Pink Morning organizowanej przez Fundację Omea Life. I według tego znajomego akurat tego dnia nie, pan Michał nie wzbudzał podejrzeń, zachowywał się normalnie, jak zwykle był miły i życzliwy i nie wykazywał tego, by męczyły go jakieś poważne problemy, nie był przygnębiony i nic nie wskazywało na to, by szykował się na jakieś diametralne zmiany w swoim życiu. Dwa dni później, szesnastego października, w sobotę wieczorem, pan Michał wrócił z suto zakrapianej imprezy z kolegami. Co prawda był pod wpływem alkoholu, ale się nie zataczał, nie był nie wiadomo jak upojony tym alkoholem. W trakcie wszędzie określanej kłótni jako konflikt rodzinny o godzinie dwudziestej drugiej pan Michał wyszedł z domu i już nie wrócił. Nie zabrał ze sobą ani telefonu, ani portfela, nie miał przy sobie dokumentów, w domu zostawił nawet non-stop używany przez niego wcześniej smartwatch. Nie mówił też rodzinie, dokąd się udaje. Wyszedł z mieszkania przy ulicy Łokietka w Sopocie, ubrany w buty trekkingowe, granatowe spodnie, koszulkę z emblematem roweru na środku, sweterek w serek koloru rdzy i w ciemny, długi płaszcz. Kiedy nie pojawiał się przez dłuższy czas, czyli w ciągu nocy, jego zaginięcie zostało natychmiast zgłoszone na policji. Poszukiwania rozpoczęto od sprawdzenia ścieżek dla biegaczy, którymi zazwyczaj pan Michał biegał w trakcie swoich treningów. Szybko dotarto do monitoringów i na nagraniach pan Michał był widziany, jak kierował się ulicą Polną w stronę pasa nadmorskiego. I to tam skupiły się poszukiwania w terenie z udziałem policji, straży pożarnej i wolontariuszy. W sieci zawrzało, pojawiła się masa komunikatów odnośnie zaginięcia. Pod postami na ten temat można przeczytać mnóstwo komentarzy, przede wszystkim pacjentek pana Michała, jak i ich bliskich.
No, chcieli oni okazać wsparcie rodzinie pana Michała, podnieść ich na duchu, dać nadzieję, że lekarz prędzej czy później się odnajdzie. Ludzie wspominali, jakim jest fachowcem, człowiekiem o wielkim sercu, jak już mówiłam, czy też lekarzem z powołania i proponowali pomoc w poszukiwaniach. Wszyscy rozpowszechniali informacje o zaginięciu, gdzie się da. dwudziestego października, cztery dni po zaginięciu, w ramach wsparcia gdańskich policjantów do akcji wkroczyli policjanci z Komendy Głównej Policji z Warszawy. Wykorzystano pomoc psów tropiących, które zaprowadziły poszukiwaczy na plażę. Rozpoczęto tam intensywne przeszukanie, a dokładniej od wejścia numer trzydzieści dwa w Sopocie do gdańskiego Jelitkowa. Sprawdzano zarówno teren plaży, jak i okolicznych terenów leśnych. Poszukiwanie prowadzono zarówno na lądzie, jak i w wodzie. Kilkudniowa wichura, która zaczęła się tuż po zaginięciu, opóźniła użycie sonaru i koniec końców użyto go, ale nic nie wykryto. Wykorzystano do poszukiwań między innymi drony, kamerę pod wodą, jak i robota podwodnego. Za ich pomocą przeszukano Zatokę Gdańską. Udział brali między innymi strażacy, grupa wodno-nurkowa z Kościerzyny, czy Pomorska Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza Gryf, jak i grupa specjalna płetwonurków R P, która brała udział między innymi w poszukiwaniach Ewy Tylman czy Piotra Staraka. Sprawdzano również tereny leśne północnej części Sopotu, odcinek od hotelu Marriott do Gdańska, Park Regana, ogródki działkowe i wszelkie możliwe zbiorniki wodne. W trakcie tych poszukiwań znaleziono płaszcz, ale ostatecznie okazało się, że nie należał on do pana Michała. dwudziestego piątego października sprawą zajęła się prokuratura okręgowa w Gdańsku w związku z możliwością pozbawienia wolności przez osobę trzecią zaginionego. Oczywiście nie zakładano z góry, że chodzi o ewentualne porwanie. Jest to po prostu taka standardowa procedura, kiedy zależy na tym, by mieć więcej możliwości prawnych w danej sprawie zaginięcia. W toku śledztwa zabezpieczono liczne nagrania monitoringów z miejskich kamer z ustalonej wcześniej trasy, jaką mógł przemierzać pan Michał. Policja prosiła też o nagrania monitoringów od osób prywatnych z oczywiście momentu zaginięcia, czyli z nocy z szesnastego na siedemnastego października. Śledczy zakładają kilka hipotez, mianowicie, że zaginięcie pana Michała jest związane z jego konfliktem rodzinnym, czyli no, po prostu, że uciekł, ewentualnie został porwany, bądź uległ nieszczęśliwemu wypadkowi. Nie można też wykluczyć, że pan Michał stracił życie z własnej woli bądź z rąk osoby lub osób trzecich i tak naprawdę akurat w tym przypadku zaginięcia każda opcja jest możliwa. W listopadzie, jakiś miesiąc po zaginięciu, przyjaciele pana Michała utworzyli zbiórkę na portalu zrzutka kropka p l w celu zebrania środków dla jego rodziny na życie i na dalsze poszukiwania.
Kiedy pan Michał stał się osobą zaginioną, otrzymał taki status, to jego konta bankowe automatycznie zostały zablokowane. Nikt, nawet jego żona, pani Kinga, nie ma dostępu do tych kont. Działanie tego rodzaju ma zapobiegać wypłatom środków przez obce osoby. Ponadto osoby z takim statusem zabezpiecza się przed tym, by jeżeli ktoś znalazłby ich dokumenty i tak dalej, to żeby nie wziął na ich dane kredytu. Są też minusy tych działań, na przykład dla rodziny, ponieważ w tym momencie rodzina nie ma prawa dziedziczenia, dzieci nie mogą liczyć na uzyskanie renty do, po ojcu, no nie mają dostępu do kont bankowych. I w praktyce pani Kinga, jak i jej dzieci z dnia na dzień zostali bez środków do życia. Na dodatek z długami, bo państwo Kąkol mieli kredyt, mają kredyt, który no, trzeba spłacać bez względu na sytuację życiową. Co gorsza, akurat w tym momencie życia pani Kinga nie pracowała i nie miała skąd znaleźć jakichkolwiek środków finansowych. Na chwilę obecną, a mamy koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zbiórka dobiegła końca. Udało się uzbierać taką sumę, by pani Kinga na razie tymczasowo miała święty spokój od spraw finansowych. A tak swoją drogą to jest pewne wyjście z tak patowej sytuacji, mianowicie na podstawie informacji o zaginięciu z policji rodzina może złożyć wniosek o ustanowienie kuratora, który decydowałby o sprawach pana Michała do momentu, mam nadzieję, szczęśliwego odnalezienia. Nie wątpię w to, że rodzina pana Michała już o tym wie, ale wiecie jak to bywa, procedury trwają o wiele za długo, a tutaj liczy się czas. Rodzina wierzy w to, że pan Michał gdzieś wyjechał, że może zaczął gdzieś nowe życie, ewentualnie gdzieś wynajął mieszkanie na inne dane, bądź po prostu ukrywa się u ludzi, którym wcześniej pomagał. Natomiast policja nie pozostawia złudzeń, że liczą się również z tym, że należy poszukiwać pana Michała zarówno żywego, jak i martwego. Jego zaginięcie uznano za zdarzenie nagłe i nieplanowane. Jak już mówiłam, mamy grudzień, od momentu rozpoczęcia śledztwa niewiele wiadomo na temat ustaleń prokuratury, policja skupia się na działaniach operacyjnych, nie chce o nich mówić ze względu na dobro śledztwa. Wciąż analizowane są zebrane nagrania monitoringów. Do sprawy zaangażowano specjalistów od poszukiwań. Prokuratura na ten czas nie ma ustaleń odnośnie tego, co stało się z panem Michałem. Założone początkowo hipotezy są nadal aktualne. W mediach można znaleźć takie źródła, które sugerują to, że pan Michał cierpiał na depresję. No, wiążą to oczywiście z ewentualnym targnięciem się na swoje życie, ale to, czy mężczyzna faktycznie chorował na depresję, nie zostało nigdzie potwierdzone.
Bardziej można to uznać po prostu za takie gdybanie. Na koniec mały apel. Jeżeli ktoś ze słuchaczy posiada informacje, które mogłyby pomóc w ustaleniu tego, co się stało z panem Michałem, oczywiście zachęcam do kontaktu ze służbami. Dziękuję za wysłuchanie odcinka do końca. Czekam na Wasze komentarze odnośnie